잘 잤어? Wyspałaś się?
넌 누구냐?
Dzień dobry. Ktoś tu się jeszcze nie wyspał. To kogo? 기다려, 아빠 만들어.
까지 겹치면서 유엔이 조사를 지원한 보고서는 오는 5월쯤 기근이 발생할 걸로 예측했습니다.
에이씨, 쏟아져. 봐봐. 그렇게 하면 손 아파. 이거 빼줄게. 두 개. 두 개 먹어? 아, 무거워.
뒤에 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 가가 가가. 부, 다, 히퍼호땅.
Hipopotam! <laughs> Ślicznie. Przed przedszkolem już sadzonki przygotowane, powsadzane, jak widać. Niektóre. A kogo ja tu mam? O, o. Standardowo oczywiście kawka jest. Dzisiaj inną wzięłam. Wzięłam siu latte, siu cream latte. I to jest kawa właśnie jakby z kremem budyniowym. Coś w tym stylu. Więc jest mega dobra. A przede wszystkim nie jest tak słodka. O dziwo. Więc tak. A jak można zauważyć, już drzewka powoli kwitną. Także może w tym tygodniu wszystko zakwitnie i będzie można piękne zdjęcia sobie porobić.
Dzień dobry wszystkim, w końcu mogę się z wami przywitać na tym vlogu. Jak widzieliście, rano byłam odprowadzić Jasmine do przedszkola, kupiłam kawkę. Widzieliście, jak zrobiłam sobie pielęgnację twarzy. Także teraz będę szła do Daiso. Muszę tam kilka rzeczy kupić, między innymi jakieś środki czystości, wiecie. Ręcznik kuchenny, papierowy, jakieś tam duperele, prezent urodzinowy dla koleżanki z przedszkola Jasmine, bo w tym tygodniu ma urodziny. Ja właśnie dreptam do Daiso. Jak widzicie, pogoda jest całkiem fajna. Dzisiaj ma być jakieś 17 stopni. Ale co z tego, jak jutro i tak ma znowu padać. Ta pogoda w tym roku normalnie zaskakuje. Ale zobaczcie, jak tutaj ładnie drzewko zakwitło. To jest chyba magnolia, mogę się mylić. <laughs> Jeśli tak, to poprawcie mnie w komentarzu, ale pięknie to zaczyna wyglądać. Zakupy mam zrobione. W domu Wam na szybko pokażę, co kupiłam, bo troszkę tego jest. Więc tak. Ja już jestem w domu, więc pokażę Wam na szybko, co kupiłam w Daiso.
Pierwsze co to ręczniki papierowe. Torbę prezentową na prezent właśnie na urodziny dla koleżanki Jasmine. Chodzi o sam prezent urodzinowy, to mamy tutaj taką opaskę księżniczkową z takim welonem. Następnie taką opaskę z motywem kwiatków, wiecie, taka wiosenna. Taką spinkę z Hello Kitty. Takie dwie spineczki z misiami. Takie spineczki z gwiazdeczkami. I coś słodkiego tutaj, żelki mleczno-truskawkowe. A tu, czy ktoś z Was pamięta te żelki Haribo? Dla Jasmine wzięłam takie gumeczki też, takie wiosenne. A majteczki dla Jasmine, takie przekąski. Jasmine je uwielbia, razem z mężem się zajadają, więc wzięłam dwie paczki, żeby się nie pokłócili. Dwa mydła, bo lubię mieć w zapasie. Kilogram sody do prania. A taki proszek do kąpieli, coś jak sól do kąpieli, ale bardziej w formie proszku. Tu proszek do mycia pralki, bo od czasu do czasu wypadałoby po prostu wyczyścić. Pojemnik na mydło do łazienki. Chusteczki nawilżane dla Jasmine. Magiczne gąbeczki, bo już mi się skończyły, a fajnie mi się nimi czyści. Takie pastylki do toalety. Nutellę dla siebie. Jasmine też lubi od czasu do czasu zjeść sobie kanapeczkę z nutellą. To by było na tyle z zakupów. Więc ja to wszystko sprzątam. Mamy kolejny dzień, jak widzicie, pada. Wczoraj było słoneczko, a dzisiaj pada. Dzień dobry. Dzień dobry. Jak zawsze idziemy do przedszkola. Tu mam spakowany prezent dla koleżanki i pędzimy do przedszkola, bo pada.
Idziemy.
Chodź. Tak?
Nie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
<laughs> Właśnie odebrałam Jasmine z przedszkola. Idziemy zobaczyć do parku, czy już, jak widzicie, kwitnące wiśnie, wszystkie.
어떤 걸 살까? 두 개요?
Tak, idziemy tam. Czy kwitnące wiśnie już wszystkie zakwitły, czy <clears throat> jeszcze nie.
가고 보이고 상황 봐요. 다 기분이 나간다. 우리 집이 어디지?
Jesteśmy właśnie w parczku, ale jeszcze wszystkie drzewka tak ładnie nie zakwitły, więc u nas jest jeszcze czas na to.
우리는 집이.
A Jasmine ma spacerek przynajmniej.
엄마 여기다 떨어져 위험해.
No musisz uważać, żeby nie spaść. No dajesz, dajesz, dajesz. <laughs>
왜? 엄마 뭐야? 왜? 엄마 이거 다. 엄마 이렇게 조심했어.
Witam się z wami kilka dni później, w sobotę. Mamy bodajże 6 kwietnia. Chyba, nie wiem, nie pamiętam. A my właśnie zmierzamy do lekarza. Wizytu lekarza wam nie pokażę. Później będziemy szli na jedzonko, na kalkuksu. I w końcu zobaczymy później, czy zakwitły w parku kwitnące wiśnie. Bo przed parkiem wszystko ładnie zakwitło, ale w parku, jak widzieliście ostatni klip, nic jeszcze nie było. Także zobaczymy, czy dzisiaj to się zmieni. A jak będą kwiatki, to już oczywiście zdjęcia też będą, także zobaczymy.
많이 봤어. 근데 우산이 없어. 나무가 없어. 그냥 바꾸고 있어.
뭘 핸드폰 쓰고 밥 먹고 먹어. 밥 먹고. 콩나물 넣고. 어휴, 너무 많이 넣네. 콩나물 넣고, 열무 좀 넣고, 이거 아, 맛있겠다. 사진 한번 찍을까? 사진?
Amado?
너는 어린이집에서 애기 맨날 너를 왜?
여기서 놀고 싶어? 어떻게 놀아? 이거 인라인? 놀이터 미끄럼틀 긴 걸 타야지 재밌지. 제주도 온다 이제. 밀어주세요.